Ej, nienawidzić świat nauczyłem się od brata. Doceniasz brata nauczyłem się od świata. Boli mnie tu parę spraw, nie pomoże na to apap. Czuję, że jestem sam, chociaż solo nie latam. Mówisz, że też jesteś taka. Nauczyłem się, że co drugi z nich to atrapa. Pokażę, jak się gra, zanim pierdolnie pikawa. Jestem inny niż parę lat temu, ciężko się gada. Wlałem siebie więcej niż mogłem, więcej niż powinienem na pewno. Jestem z miasta, które ciągle moknie łzami matek, które zabija codzienność.
No mogę.
Wiem, co czujesz, ja też żyłem na odpierdol. Wiem, co czujesz, wiem, że to zabija bańkę. Gdzie podziała się większość, co stała ze mną. Nie gadamy, raczej czas pokazał prawdę.
Kiedy był mały?
Typy wyznają miłość blokom, ja nie chcę umrzeć tam. Odświeżyłem polski rap, tak jak Wunderbaum. Ej, ej, obcinają kundle, życzę najgorszego każdej zawistnej kurwie. Mówiłaś, że ja cię potrzebuję. Ziomal wyśmiał cię, bo właśnie snujesz. Ej, twój raper wymięka, nie trenuje. Ej, dwa jeden na karku, nie wiem, czy coś jeszcze czuję. Ej, nienawidzić świat nauczyłem się od brata. Doceniasz brata nauczyłem się od świata.
Nam jadą, uważaj.
Boli mnie tu parę spraw, nie pomoże na to apap. Czuję, że jestem sam, chociaż solo nie latam.
Tu w ogóle administratorzy coś odpowiadają?
Mówisz, mówisz, że też jesteś taka. Nauczyłem się, że co drugi z nich to atrapa. Pokażę, jak się gra, zanim pierdolnie pikawa. Jestem inny niż parę lat temu, ciężko się gada. Wciąż nie wiem, co to szczęście. Pierdolone życie, zawsze chciałem czegoś więcej. Znowu latam, nie dzwoń do mnie na weekendzie. Poleciałem życiem, nie wiem, czy to było błędem. Życie łamie dna, ja skończę na Everestie. Albo na dnie i do tej kurwy się uśmiechnę. Nienawidzę siebie za to, jaki jestem.
Jeden dostaje, pal się.
Nienawidzisz mnie za to, jaki będę. Nie mają na widelcu, ale mają na widoku. Chuj mnie obchodzi, co się dzieje w twoim bloku. Parę razy ciągnę to ze stówy i wracam na lokum. Jak mam nie oszaleć, kiedy wokół tyle pokus? Ej, nienawidzić świat nauczyłem się od brata. Doceniasz brata nauczyłem się od świata. Boli mnie tu parę spraw, nie pomoże na to apap. Czuję, że jestem sam, chociaż solo nie latam. Mówisz, że też jesteś taka. Nauczyłem się, że co drugi z nich to atrapa. Pokażę, jak się gra, zanim pierdolnie pikawa. Jestem inny niż parę lat temu, ciężko się gada.
A bo ja na Discordzie jestem. Dobra, to się nie wyciszę.
No jedź tym Bronco.
Ja i moi bracia pochodzimy z małej wiochy zabitej dechami.
Czerwony pofreszowali.
Stawiamy kroki na niej kurwa razem już chyba od ponad jebanej dekady. My to talenciaki, ale kurwa za dzieciaka prawie nigdy nas nie doceniali. To właśnie dlatego teraz jestem na jakiekolwiek dobre zdanie o mnie zahartowany. Ja i moi bracia pochodzimy z małej wiochy zabitej dechami. Stawiamy kroki na niej kurwa razem już chyba od ponad jebanej dekady. My to talenciaki, ale kurwa za dzieciaka prawie nigdy nas nie doceniali. To właśnie dlatego teraz jestem na jakiekolwiek dobre zdanie o mnie zahartowany. Depresji nie leczą, zany wjebiesz się w to głębiej dalej. Będziesz brał podwójne dawki zleczenia siebie kurwa do spania. Przejebana sprawa, wiem to kurwa z doświadczenia. Ty tylko, że mi wyżera głowę ciutina chemia.
E, bo wam na plecy wchodzi.
Kiedyś czułem obrzydzenie, jak widziałem biały temat. Teraz czuję obrzydzenie, bo kurwa się mi już przejadł. Miałem wziąć tylko łyka, wypiłem do dna. Czuję brak Którego nie zaspokoi woda. Wiem, że ciągle gadam o dragach, no bo mam z nimi ciągle spory problem. Kiedyś to ja byłem ostrzegany przed tym, teraz to ja to robię. Ja i moi bracia pochodzimy z małej wiochy zabitej dechami. Stawiamy kroki na niej kurwa razem już chyba od ponad jebanej dekady. My to talenciaki, ale kurwa za dzieciaka prawie nigdy nas nie doceniali. To właśnie dlatego teraz jestem na jakiekolwiek dobre zdanie o mnie zahartowany. Ja i moi bracia pochodzimy z małej wiochy zabitej dechami. Stawiamy kroki na niej kurwa razem już chyba od ponad jebanej dekady.
Trzymaj się z dala od mojej fasady, za kasą rękawę na potem już nie. Okłamuję mojej głowy, pojawia się problem, pojawia się procent. Widzę, jak się ruszasz, a to nie kontrola, gdy ładujesz siebie proszek. Nie jestem święty, wiem, jak to działa, przygarnia garnkowi kotel. Kogel, mogel po weekendzie w głowie, kto dziś niszczy szopę. S H D H M B A, a twój ząb to zwykły copek, kiedy nie się zwiesza, ha? Ja się im nie zwierzam tam, to jakby pogrzebać psa. Licz na kurwę albo zdejmij z serca głaz.
Serca głos, serca głos, serca głos, yeah.
Tęsknię za nią, za blondimą wspaniałą. Teraz pewnie na Bostonie skacze na czyimś ogonie. Jak mogłaś, ma kochana, wyjebać mnie dla siana? Umówiłem się z tobą rano, liczyłem na coś więcej. Tam ciebie dziś nie było, więc wypierdalaj dziro. Teraz mam brunetkę, która skradła moje serce. Brunetki i blondynki, wszystkie was jebać, dziwki.
Pierdolić administrację, to są kurwy jebane, pierdolę im.